Cześć, witamy Was na kanale boardgame land, a dziś razem z Piotrem pokażę Wam grę Virulence, którą dostaliśmy od Simplicatus Games Polska. Gra troszeczkę na czasie o wirusach, tak więc mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i możecie nas oglądać. Gra Virulence będzie polegała na licytacjach. Będziemy starali się licytować między sobą o karty, które na koniec gry przyniosą nam punkty. I tak jak widzicie, mamy siedem rodzajów kart, o które będziemy się licytowali. Dolny rząd to karty, które dostarczają nam punkty na koniec gry. Czyli pierwsza, kart-, pierwsza karta, ona da nam dwanaście punktów na koniec gry, jeżeli będziemy takich kart mieli najwięcej. Druga osoba dostanie sześć punktów. Ostatnia osoba, ta, która będzie miała najmniej tych kart, dostanie minus sześć punktów. Także te punkty odejmiemy. Kolejna karta daje nam konkretną ilość punktów na koniec gry. Na przykład ta dostarczy nam trzy punkty i to jest wszystko, co jest związane z, tego, z tym rodzajem kart. Ostatnie dwa rodzaje kart to karty, których będziemy starali się mieć jak najwięcej. I tak od lewej karty, które przynoszą nam punkty w secie do maksymalnie sześciu takich samych kart. Set sześciu kart przyniesie nam dwadzieścia jeden punktów. I ostatnia karta, set czterech kart przyniesie nam szesnaście punktów. Te dwie karty również są związane z kartami bonusowymi, które do gry dobierzemy trzy. I możemy rozpoznać po kolorze, po nazwie. Te dwie karty tyczą się takich setów, te dwie karty tyczą się tego setu. Więc w momencie, kiedy który, któryś z graczy jako pierwszy zbierze pełen komplet kart, w tym przypadku sześć, w tym przypadku cztery, dobierze kartę, która będzie odkryta z naszego deku. Czyli tasujemy karty, jedną losowo odrzucamy i pierwszą odkrywamy, więc wiemy, że osoba, która jako pierwsza zdobędzie cały set tych czerwonych wirusów, dostanie kartę bonusową, dobierają i automatycznie odkrywamy kolejną, akurat w tym przypadku ta sama. Drugi set czerwonego wirusa dostarczy nam tą kartę i ostatnia karta, jeżeli te dwie zostaną odkryte, ktoś je dostanie dla siebie, to odkrywamy ostatnią, trzecią kartę, która tyczy się takich wirusów. Ona przyniesie punkty pierwszej osobie, która będzie miała złożony ten set.
Poza kartami, które dostarczą nam punkty, mamy jeszcze karty wirusów, które pomogą nam w licytacjach. Licytacja odbywa się na zasadzie kart, które tworzy nasza podstawowa ręka i są to karty z punktacjami od jeden do sześciu. Tym, tymi wartościami będziemy licytowali się w swojej turze oraz karta, która pozwala nam zresetować całą rękę, czyli w momencie, kiedy któreś karty już odrzuciliśmy, żeby brać udział w licytacji, możemy nie wykorzystywać reszty, możemy powiedzieć, że w tej rundzie nie bierzemy udziału w licytacji i cofamy sobie wszystkie karty z naszego odrzutu na rękę z powrotem. Tak więc takie karty, które mogą wyjść w deku głównym, są mocniejsze, mają większe wartości, więc bardzo chętnie będziemy starali się je pozyskać.
Natomiast rozmiar ręki jest ograniczony, w związku z tym, jeżeli dobierzemy taką kartę i wsadzimy ją do swojej ręki, to musimy od...
Jedną kartę odrzucić. I teraz możemy odrzucić kartę bezpośrednio z ręki lub z naszego discardu, z naszego odrzutu. Czyli w momencie, kiedy wykorzystałem siódemkę, udało mi się wylicytować, e, jedynkę, tak, o, e, mam jedynkę wykorzystaną, udało mi się wylicytować siódemkę, ona trafia do mojego discardu i teraz albo z ręki, albo z discardu odrzucam jedną kartę.
Jedynkę.
To najprawdopodobniej zawsze będzie najniższa wartość, tak aby tą swoją rękę wzmacniać, więc najprawdopodobniej odrzuciłbym jedynkę, tak aby ta siódemka zajęła jej miejsce. Tak więc siedem kart na ręce, tyle mamy, więcej mieć nie będziemy. Kolejnym rodzajem kart są karty szczepionek, które dają nam ujemne punkty. I teraz w momencie, kiedy bierzemy udział w licytacji, na dwóch graczy mamy gracza takiego neutralnego bota, który będzie licytował się swoimi kartami. On ma taki zestaw trzy jedynki, trójka, piątka, siódemka i dziewiątka, czyli ma dwie mocne karty, których my na starcie nie jesteśmy w stanie przebić. W momencie, kiedy ten nasz bot wylicytuje, da najwyższą wartość karty, on zabiera te karty zielone, będzie je zbierał, wszystkie inne, prócz takich wirusowych z jedynką oraz tych szczepionek, usuwa automatycznie z naszego pola, z którego możemy dobierać te karty, więc niestety będzie nam trochę psuł rozgrywkę.
No i najniższa licytacja.
I osoba, która, tak, osoba, która dała najniższą wartość w licytacji, dobiera tą kartę y, szczepionki i te minusowe punkty.
Ostatnim rodzajem kart są karty, które pomagają nam w naszych rzutach kostką. Kostki, jak widzicie, będą brały udział w grze tylko i wyłącznie w momencie, kiedy będziemy mieli remis. Czyli dwóch graczy jednocześnie wyłoży taką samą wartość na kartach licytacji. Wtedy do gry wchodzą kostki i osoba, która wyrzuci wyższy wynik na kostkach, wygrywa pierwszeństwo w licytacji. Takie karty automatycznie dodają nam konkretną wartość do naszych rzutów kostką, czyli w momencie, kiedy miałbym tą kartę u siebie, ona automatycznie daje mi wynik cztery plus to, co wyrzucę.
No i e, nasz stół, czy tam nasz bot, jak go nazwaliśmy, e, ma automatycznie wynik dziewięć na kostce.
Dokładnie tak, czyli żeby wygrać remis z botem, musimy przerzucić yy, dziewiątkę na kostkach. I to chyba wszystkie zasady podstawowe, o których powinniśmy wspomnieć. Teraz pokażemy Wam przykładową rozgrywkę yy, i zobaczycie, jak gra się w tą grę. Dopowiem tylko, że gra kończy się w momencie, kiedy ten nasz deck dojdzie do końca. Czyli przetasujemy, rozlosujemy, rozlicytujemy wszystkie karty w tym deku, podliczamy punkty i kończymy grę.
No, moje zdolności tasowania.
Wybiorę, przetasuję jeszcze raz te karty bonusów.
No jestem utalentowany, jeżeli chodzi o tasowanie. <laughs>
Okay, jedną losowo odrzucę. Odkrywamy to, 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 to jest bonus, tak? Odkrywamy pierwszą kartę i odkrywamy e, o jeden więcej niż jest graczy, czyli gramy na dwie osoby, czyli odkrywamy trzy plus jedną kartę dodatkową stakujemy do góry. Ojej, ależ mocno.
Mm.
Ależ mocno weszło.
Bardzo mocno rozdanie.
Więc tak, teraz w tajemnicy przed resztą graczy wybieramy kartę, którą będziemy chcieli wykorzystać do tej licytacji. Zakrytą kładziemy przed siebie oraz z przetasowanego deku naszego bota odkrywamy pierwszą wierzchnią kartę. W momencie, kiedy zostałaby mu jedna karta ostatnia, yy, przetasowujemy całą, całość i tworzymy nowy, nowy stos. I na trzy cztery odkrywamy. Tak jak można było się domyślić, razem z Piotrem mamy remis, czyli ten, kto wygra na kościach, wygrywa cztery. Nie jest źle. Ja mam jedenaście, czyli, czyli mogę wygrać.
To może być.
I teraz, i teraz mam dylemat, prawdę powiedziawszy.
Mm.
Wziąć siódemkę czy wziąć ósemkę?
<laughs> Też, też się nad tym zastanawiałem, ale obydwie rozwią- obydwa rozwiązania są dobre.
Obydwa rozwiązania są dobre, ponieważ to przynosi punkty, więc ja zabiorę to.
Yy, to odrzucamy, czyli tak, dobrałem siódemkę, jedną kartę od razu odrzucam, żeby mieć siedem swoich kart na ręce.
Aha, ale ta idzie do discardu na razie.
Ta idzie do discardu. Z racji tego, że nasz bot nie została mu karta, która zatrzymuje, ta karta spada do odrzuconych. Yy, tu mamy discard, ja odrzuciłem jedynkę, wykładamy nowy komplet.
Bardzo mocne rozdanie. Po raz kolejny. O, rety.
Kolejny, po, po raz kolejny mocne rozdanie, czyli, czyli domyślam się, że znowu będziemy się rzucać kostkami, chyba że... Oj, oj! Czyli teraz jeszcze trzeba przerzucić dziewiątkę.
Oj, i co?
Nie dość, że my mamy remis, to mamy jeszcze remis z botem. Bot ma automatycznie dziewięć. Piotr ma remis z botem, a ja mam, a ja mam dziesięć.
No, z botem wygrane, czyli
Czyli ja wygrałem, a ty z botem bijesz się dalej.
a ja się biję z botem dalej.
dziewięć jeszcze raz.
Rety.
To byś rzucił coś innego, nie dziewiątki.
Proszę, proszę.
Cztery, o, super, brawo dla Piotra.
<laughs>
W takim razie ja, chyba wybór był oczywisty, więc tą jedynkę, którą dobrałem, i tak odrzucę i odrzucę sobie kartę z ręki.
Co, co zbiera bot?
A bot wygrał, czyli odrzuca wszystko.
A gdzie jest jego ręka?
A tu jest, tu jest jego ręka, tu jest jego yy, discard.
A to jest.
I dobieramy kolejne karty. Ta karta, nie wspomniałem o niej, to taki joker. W momencie, kiedy będziemy zbierać set jednego lub drugiego wirusa, ta karta pozwala nam yy, zastąpić jedną kartę w secie.
Zastąpić dowolnie.
I czwarta nie jest źle. Czyli tak, mamy nowy zestaw, bot pierwsza karta z brzegu i my musimy teraz podjąć decyzję, co robimy. To co, na trzy, cztery. Ajajaj, czyli tak, ponieważ zlikwidował nam wszystko.
Bot popsuł sytuację.
Taka gra z botem. Raz, dwa, trzy, oj, oj, ależ monotematyczny <laughs> wyszedł wynik.
O.
No to co, teraz trzy, cztery. <laughs> Okej.
<laughs> Trochę nas tutaj...
Trochę nas bot tutaj dekoncentruje, ale ja z racji tego, że mam tylko tą kartę, dobieram już nową rękę. Dwa, trzy, cztery. O proszę.
Bardzo ładnie.
I bot pierwsza. <laughs> To na trzy, cztery. Ja mam szósteczkę, więc mogę wybrać jako pierwszy. To chyba.
Właśnie nie wiem, czy... Czy ja tu chcę, ja jeszcze nie mam żadnej karty. Czy ja będę walczył w ten wynik? Nie, uderzymy w to.
W takim razie bot zostawia sobie tą kartę, ponieważ te karty akurat bot zbiera.
I,
Yy...
i masz ostatnią, więc dobierasz całą rękę. Dobra, dokładamy nowy zestaw. No i co? Bocik i lecimy. Ojoj! Czyli ja dostałem minus, ale y, bot odrzuci wszystko inne. Tak więc y, ja sobie wezmę ten, tą dwójeczkę na minusie. Niestety, a wszystko inne odrzucił bot.
No i co, rozliczamy punkty teraz.
Ok, i liczymy punkty. Dokładnie tak. Liczymy punkty. Tu mi się udało uzbierać set, czyli mam szesnaście, pięć, trzydzieści jeden,
Yy, czekaj,
trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, pięć. Teraz czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć.
to ładnie tutaj, no.
To jest bota, a to jest moje, z botem mam remis.
Eee, tu mam dziesięć, jedenaście, dwanaście, yy, minus osiemnaście, tak?
Oj, oj. I minus sześć. Minus osiemnaście, tak.
E, a punktów uzbierałem, jak dobrze policzyłem. E,
szesnaście, czyli minus dwa. zero, jeden, cztery, cztery i dziewięć, trzynaście, siedemnaście punktów, Piotrze. Tak? Dobrze to policzyłem?
tak.
siedemnaście punktów. Teraz tak, yy, ja pewnie mam po sześć razem z botem za to, ponieważ mamy remis.
Ale, ale czy, czy ja nie powinienem dostać jeszcze tutaj minus sześć i plus sześć, bo jestem jako drugi i ostatni?
Nie, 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 my jesteśmy pierwsi i drugi razem.
Aha, dobrze.
Ok, czyli mamy po sześć punktów.
<laughs>
Czyli mam sześć minus dwa to jest cztery, osiem, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. dwadzieścia dwa plus piętnaście to jest trzydzieści siedem i plus szesnaście Chyba nie muszę kończyć, wiemy, że przegrałeś. <laughs> Ale jeżeli spodziewaliście się czegoś innego, prosisz o rewanż.
To ja rewanż. Ja, rewan-, ja proszę o rewanż. To jest nie, nie fair, że ja tu przegrałem taką fajną grę.
Ehm, tak jak mówiłem, Virulence od Simplicatus Games Polska. Bardzo dziękujemy za tą grę. Link znajdziecie w opisie filmu. Ten link będzie, e, ten link będzie kierował Was do sklepu Simplicatusa, gdzie będziecie mogli tą grę nabyć. O informacjach, których nie wspomniałem, od ośmiu lat, dwa do pięciu graczy, piętnaście dwadzieścia minut i wydaje mi się, że ten czas jest adekwatny do rozgrywki. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej grze. Czy mieliście okazję w to zagrać tradycyjnie. Zostawcie lajka, suba, jeżeli to, co robimy, Wam się podoba. A jeżeli zostawicie kciuk w dół, to napiszcie dlaczego, a my będziemy mogli nasze filmy poprawiać. I widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia, hej!
Na razie.